Witajcie drodzy bardzo serdecznie. Witamy Was, jesteśmy świeżo pod akcji.
Właśnie wróciliśmy, więc nie będziemy dużo mówić, bo jesteśmy trochę zmęczeni, ale na gorąco chcieliśmy podzielić się z Wami naszymi spostrzeżeniami i przemyśleniami po tej imprezie, no nie imprezie, akcji.
Tak. Taką ciekawostką i takim pierwszym przeżyciem, jakie nas spotkało już w sobotę rano, to było to, że grupa porządkowych, właściwie organizatorzy tego zgromadzenia podeszli do nas, żebyśmy usunęli auto, które zaparkowaliśmy tutaj tuż przed wejściem głównym do stadionu. Oczywiście powiedzieliśmy, że tego nie zrobimy, bo ta akcja i ta...
Auto stało legalnie, miejsce było wykupione i to nie było tak, że zrobiliśmy coś niezgodnie z prawem, więc
Tak, już w czwartek mieliśmy przez osobę, która się zaofiarowała, wykupiony parking. No i pozostaliśmy na tym miejscu, ale świadkowie też dołożyli starań, żeby jednak nie były widoczne plakaty na naszym busie, więc postawili swoje auto, które zasłaniało te plakaty. Więc Stanisław zadzwonił po policję, policja przyjechała i poprosiła, żeby te auto usunąć, dlatego że ta akcja była zgłoszona oficjalnie, więc jakby jest to wbrew prawu, żeby przeszkadzać nam manifestować.
tak. Ale muszę Wam powiedzieć, że jestem mile w sumie zaskoczona postawą obecnych na stadionie, dlatego że jak może będziecie czy na forum Świadkowie Jehowy w Polsce.org oglądać w wątku, który jest temu poświęcone wydarzeniu, zdjęcia, to tam widać, że ten stadion ma taką jakby koronę czy taras taki zewnętrzny, wysoki, że podczas przerwy, kiedy były uczestnicy akcji opowiadali różne doświadczenia, czy dzielili się swoimi przemyśleniami, wnioskami, to mnóstwo ludzi, mnóstwo świadków wyszło i słuchało. Oczywiście wiadomo, że niektórzy <laughs> z niedowierzaniem, inni z szyderstwem, ale parę osób naprawdę z zaciekawieniem słuchało. Zresztą mieliśmy bardzo sympatyczne przeżycia, dlatego że z racji tego, że można Facebooka publicznego, to każdy może go znaleźć, wygooglować sobie i napisać mu odpowiedź, ta odpowiedź się pokaże na jego urządzeniu przenośnym. Także sporo osób, które były uczestnikami i na bieżąco słuchały nas jako członkowie zborów, jako uczestnicy zgromadzenia, bili nam brawo, te wirtualne brawo takie, albo pisali o tym, że brawo, że dziękują, że to jest potrzebne, akcja, że czują się dobrze, widząc, że nie są sami z tymi swoimi wątpliwościami. To nam pokazało, że sporo osób faktycznie ma bardzo podobne jak my wnioski, tylko musi być w organizacji, a na pewno nie czuje się do końca komfortowo z tym, wiedząc, że nie ma z kim się podzielić, nie może szczerze porozmawiać.
O tej, no,
Tak, właśnie takim fajnym przeżyciem było pewnej, może nie powiemy z imienia, żeby też ktoś nie domyślał, dlatego że ta osoba jest jeszcze świadkiem Jehowy, ale z racji tego, że przestała uczestniczyć w życiu zboru i pewnie też co nieco powiedziała za dużo, jest poddana ostracyzmowi. Rodzina się od niej odwróciła, pomimo tego, że jest jeszcze świadkiem Jehowy. I ona zadzwoniła do nas, że chciałaby się z nami spotkać, że wyczytała na www.przerywamymilczenie.pl, że jest taka akcja.
i czy mogłaby w jakimś miejscu, nie na stadionie spotkać się?
Tak. No my akurat mieliśmy przerwę w restauracji, prawda, i no przyszła. No, bardzo wzruszające chwile były, bo się popłakała, bo no, chciałaby mieć kontakt z rodziną, prawda, a tego kontaktu już nie ma. Chcą jakby w ten sposób ją ukarać, zobligować do tego, żeby poczyniła jakieś kroki, żeby dalej robić to, czego wymaga od niej organizacja. I wspólnie razem spędziliśmy czas, bardzo ją to pokrzepiło.
Mówiła, że się czuje lepiej, bo wiele lat w takim zawieszeniu trwając i miotając się ze swoimi wątpliwościami, myślała, że z nią coś jest nie tak, że oczywiście niektórzy mało taktowni i pozbawieni empatii członkowie zboru mówili o niej, że jest jak ten gnój na roli, czy tam jeszcze inne miłe epitety, powołujące się chociażby na list Piotra pyta o świnie i o psie, który do wymiocin wraca. No znamy te miłe porównania.
Tak.
I ją to bardzo bolało, bo mówi, że ja nie popełniłam w sumie grzechu, ja tylko pewne wątpliwości miałam, a jednak w taki surowy sposób i nieżyczliwy sposób traktowano mnie i bardzo to przeżywała, że jest człowiekiem jakby drugiej kategorii, człowiekiem, który nie zasługuje na miłość Boga. I mówi, że bardzo ją to pokrzepiło, że znalazła osoby namacalnie żywe, które podobnie jak ona czują i że no, widać było, że <laughs> na koniec już tej rozmowy czuła się dużo lepiej. Że to jest no, miłe, to jest po prostu miłe, że można zrobić coś, co drugą osobę pokrzepi, nawet jeżeli są to jednostki, to uważam, że i tak warto.
Tak. Kilku świadków Jehowy chciało się z nami poznać, też z żoną też takie <laughs> spotkania były w ukryciu, prawda, bo nie mogą oficjalnie pokazać się, a chciały z nami porozmawiać. To też było takie fajne, bardzo przyjemne chwile. A były też takie zabawne, ktoś na przykład podszedł pierwszy raz, go widzę na oczy i mówi, no wydawało mi się, że jesteś wyższy. <laughs>
No tak, niektórym świadkom oczywiście puściły nerwy i troszeczkę nas tam <laughs> usiłowali zdyskredytować. Oczywiście to jest, ja rozumiem, że to jest też raz, że kategoria pewnie człowieka, bo jak w każdej organizacji są tam ludzie szlachetni i może niższych jakichś tam lotów, a przy tym było to taki wyraz bezsilności, bo jak nie mamy argumentów konkretnych, merytorycznych, to odwołujemy się do dyskredytowania osoby, która te argumenty przedstawia, do takich tak zwanych argumentów ad persona. Więc były osoby, które nam się pukały głowę, od czubków, od psycholi wyzywali, od jakichś tam jeszcze innych mało.
Tak. Agacie zerwano plakietkę, tak.
No jednej osobie to całkiem puściły trochę nerwy i dopuściła się aż do tego takiego.
I to takie było nieprzyjemne. Ale było takie jeszcze jedno fajne, miłe przeżycie, co pokazuje, że No, na 11 tysięcy uczestników znalazł się ktoś, kto jest jakby człowiekiem na poziomie, dlatego że przechodząc koło nas, pewien świadek Jehowy powiedział, że jest takie przysłowie, że psy szczekają, a karawana dalej idzie. Ale później sam byłem też świadkiem tego, jak on podszedł do tego naszego współpracownika i przeprosił go za to. Powiedział, że jest mu wstyd i nie powinien tak powiedzieć.
No to
I to były takie miłe, tak.
tak, to szacunek dla takiej osoby.
Że są też takie osoby, prawda, które rozumieją i umią uszanować zdanie innego człowieka.
Ale dla innych myślę, że refleksja przyjdzie po czasie, bo wiecie co, ja myślę, że też to, co się wydarzyło w zeszłym roku, o czym też mówiliśmy, że w roczniku był taki spadek, że 1700 ponad osób mniej odnotowano w sprawozdaniach, że to jest też chyba taka buntownicza, czy taka niezależna postawa ogólnie, która nas, Polaków, charakteryzuje, bo może kojarzycie taki filmik, który był na Facebooku, czy tam na YouTubie puszczany, kiedy w Stanach było zgromadzenie, jakaś tam osoba jedna przyszła z megafonem i mówiła na temat Jezusa Chrystusa, to porządkowi zrobili mur i śpiewali, klaskali, żeby zagłuszyć tą osobę. Ja spodziewałam się szczerze bardzo podobnej reakcji i zaszokowało mnie to, że mimo przecież tak wyraźnych przestróg, żeby nie słuchać tej trucizny, żeby w ogóle mieć wspólnego z tymi paskudnymi odstępcami, nic, nic, to tak jak wspomniałam na początku, tyle osób słuchało nas i nawet przychodziło specjalnie koło nas gdzieś tam zaglądając na stojaki z książkami, żeby zobaczyć, co tam się dzieje i o czym mówimy. Także to rokuje. Słyszeliśmy też opinie osób, które były tam w środku, że później trwały też dyskusje, że to na pewno będzie miało oddźwięk i może pobudzi wielu do myślenia, a niektórym po prostu zdejmie kamień z serca, że nie są jedyni, które rzeczy pewne w organizacji widzą i z którymi się nie zgadzają, chociaż po cichu. Także myślę, że ta akcja się udała.
Także byłem też ogromnie zdziwiony właśnie to, o czym powiedziałeś wcześniej też, że na tej koronie tyle ludzi stało. Dzisiaj właściwie to była taka kumulacja, ale dzisiaj jeszcze więcej było widać, prawda?
Wczoraj też. Mhm.
I z relacji świadków Jehowy, których poznałem dopiero, bo na Messengerze wysyłali mi różnego rodzaju informacje, to mówili o tym, że na całym stadionie, że wszyscy o tym rozmawiają, że po prostu dla nich to było coś nowego, coś takiego szokującego. Ale zobaczymy. Myślimy, że przyniesie to bardzo pozytywne efekty w tym sensie, że inni zaczną myśleć i nie dadzą się wykorzystywać.
No, także myślę, że jeszcze Maciej te wszystkie materiały, które zebraliśmy, zbierze w ładną całość i na kanał wrzuci, jak to będzie możliwe, szybko i to będzie też jakaś tam garść nowych informacji.
Tak.
Trochę nam było szkoda, że nie pojawiła się żadna telewizja warszawska, taka, która mogłaby ogólnopolski program rzucić, ale z drugiej strony też udzieliliśmy kilku innych wywiadów i Myślę, że ta akcja będzie procentować, a na pewno nie jest ostatnia, bo sądząc po tym, jak na koniec Stanisław obiecał, że będziemy już z Wami zawsze. <laughs>
Tak. <laughs> Także film na pewno będzie zmontowany z tej akcji, różne ciekawe perełki, ale no tak na bieżąco po prostu chcieliśmy się z Wami podzielić tym, bo już nie mogliśmy wytrzymać.
A jeszcze jestem zbudowana tym, bo to pamiętacie pewnie wszyscy, jak w rocznikach każdą tam małą każdy drobiażdżek był do takiej rangi wielkiego doświadczenia podniesiony. Także ja się podzielę budującym doświadczeniem. Rozpowszechniliśmy kilkanaście książek, zakupione zostały 3 kryzysy sumienia i było wiele ciekawych, budujących rozmów.
Tak. <laughs> Tak, a publikacji mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo i wiele osób te publikacje zaofiarowało i myślę, że zrobią one dobry, dobry, dobry użytek. Także, kochani, już niedługo pojawi się film. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Dziękujemy wszystkim, którzy się przyczynili do powodzenia tej akcji, którzy nas wspierali.
Tak.
Pozdrawiamy do Pa.
No pa.